Witajcie, kochani. Przypomniałam sobie, że prosiliście mnie, abym czasami nagrywała takie krótkie spacery, gdy będę w jakimś ładnym miejscu. No dobrze, to teraz spróbuję się nie przewrócić. Nie przewrócić i nagrać dla Was film. Zmierzamy w stronę pałacu, starego pałacu człowieka, który wymyślił kiedyś dawno temu w Ameryce maszynę Singer i dorobił się ogromnego majątku. No i kupił sobie tutaj w tej części Anglii pałac. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Co by, czego by nie mówić o Anglii, a czasami na Anglię narzekam i zwłaszcza na Anglików, ale nie można im odmówić tego, że mają przepiękną przyrodę. Przepiękne różnego rodzaju rośliny, bardzo różnorodne. Dobrze, Moniko, nie zabij się. <laughs> Udało mi się nagrać już dla Was, moi drodzy, film o kwiatach, o kwiatach w perfumach. Kocham stare drzewa. Ubóstwiam starodrzew, po prostu kocham. Zobaczcie, jaka jest tutaj różnorodność. No i właśnie tam mamy jakieś korty tenisowe. Tutaj właśnie zmierzamy w stronę tego pałacu pana Singera. Niestety pałac, pałac jest, nie jest do użytku. Nie jest do użytku, nie można tam do środka wchodzić. Już kiedyś tutaj dla Was ten film kręciłam w tych okolicznościach. Zaraz tam się zbliżymy. Pójdziemy bliżej. Pokażę Wam, jak to wygląda z bliska. Jak tam, moi drodzy, wasze święta? Powiem Wam szczerze, że w Anglii niestety no nie ma, nie ma atmosfery świąt. Ani tych wielkanocnych, ani tych zimowych. Nie ma tej atmosfery. E, ubolewam nad tym, e, bo tutaj wszystko jest wyzute z jakiegokolwiek elementu duchowości. Widzicie, dwadzieścia minut od domu mam taki, taką piękną okolicę. No dobrze, to pójdźmy może w stronę pałacu Singera. Jeżeli ten, jeżeli ten spacerek Was rozczaruje, bo tutaj nie będzie nic o perfumach w tym <laughs> podczas tego spacerku, to za chwilkę, moi drodzy, za chwilkę opublikuję film, który też tutaj dla Was nagrałam o kwiatach w perfumach. I myślę, że to będzie dosyć ciekawy film w pięknych okolicznościach przyrody. No tak, tak wyglądają święta w U K.
No, jak wiecie, pewnie Anglia jest laicka w dużym stopniu. Podobnie jak Francja. No i właśnie dlatego nie ma tej atmosfery świątecznej. No ale cóż, no cóż, jest jak jest. Już nie będę narzekać. Grunt, że do, pogoda jest dosyć ładna, ale ciepło nie jest. Dlatego mam tutaj szal na sobie. Ciepło nie jest. Dojdziemy sobie, moi drodzy, do tych tutaj dziwnych rzeźb, sfinksów, które już kiedyś wam pokazywałam. Pokażę wam, jak to z bliska wygląda ten pałac pana Singera. No widzicie, wystarczy wymyślić jakąś maszynę, wymyśleć jakąś maszynę, <laughs> wnieść jakąś, wiecie, nowinkę technologiczną do tego świata, aby być milionerem. No ale no nie wszyscy możemy być wynalazcami, prawda? Niestety. Także tak to wygląda. Jest zamknięty ten pałac, ale piękny, piękny. No i tutaj właśnie ten sfinks, kobieta sfinks bez nosa. W zasadzie to, no tak, ona tutaj ma odłupany nos. Można byłoby powiedzieć, że ona uosabia taką typową Angielkę, bo Anglicy, tak jak mówiłam, nie fascynują się perfumami. Dla nich perfumy jako temat nie istnieje. Także Angielka bez nosa, kobieta sfinks, a my będziemy zastanawiać się, jaka jest tajemnica tego, że Angielki nie lubią perfum, nie interesują się perfumami. No ja tej tajemnicy jeszcze nie rozwikłałam. Tam jest drugi sfinks, a tutaj jest taka piękna jeszcze rzeźba. Powiększę wam to. Okej. Oj, no. Chciałoby się mieć taki pałacyk dla siebie, prawda? <laughs> No chciałoby się, bez dwóch zdań. Oj. I taki, te, taki ogr- ogródek przed domem. Oj, marzyłabym o tym, ale to chyba raczej mi się to nie uda. <laughs> Może w przyszłym życiu. <laughs> Kochani, dajcie znać, jak tam wasze święta. Czy jesteście przejedzeni, czy też wręcz przeciwnie. Macie jeszcze niedosyt i jeszcze zjedlibyście kawałek mazurka, serniczka, sałatki. <laughs> Tak. Tak to wygląda. Tutaj jakieś, może jakieś prace remontowe tutaj trwają, ale trudno powiedzieć. No. Także tak, kochani, życzę wam wesołych świąt. Nasz spacerek dobiegł końca. Wesołych świąt jeszcze raz.